Out in the streets, all over the world, there's a thing going on. People spreading love, spreading happiness. Everybody singing along. You can join, don't delay. Share the love, open up your heart. Sing it loud, shout it out, tell them what it's all about. You know it's all about love.
Witajcie wszyscy, zapraszam Was na nowy cykl G S M P dwa tysiące dwadzieścia pięć. Startujemy zawody w Kielcach, jest to pierwsza i druga runda tego roku. Was wszystkich zapraszam do oglądania naszego nowego bolidu, bo to już chyba samochód nie jest, ponad tysiąc koni, dokładnie tysiąc pięćdziesiąt sześć koni, tysiąc sto dwadzieścia sześć kilo, auto całe z karbonu, bardzo poprzerabiane. Mam nadzieję, że pomoże mi w tym roku do zdobycia jak najwyższej pozycji, e, w mistrzostwach. No i wiadomo, cel mam jeden, ale to na koniec roku się dowiemy, czy się udało. Pozdrawiam wszystkich, Sebastian Stec.
Te możliwości samochodu, ale i również doświadczenie też jest ogromne. No i ta szara.
Witajcie wszyscy, zapraszam Was na nowy cykl G S M P dwa tysiące dwadzieścia pięć. Startujemy zawody w Kielcach, jest to pierwsza i druga runda tego roku. Was wszystkich zapraszam do oglądania naszego nowego bolidu, bo to już chyba samochód nie jest, ponad tysiąc koni, dokładnie tysiąc pięćdziesiąt sześć koni, tysiąc sto dwadzieścia sześć kilo, auto całe z karbonu, bardzo poprzerabiane. Mam nadzieję, że pomoże mi w tym roku do zdobycia jak najwyższej pozycji, e, w mistrzostwach. No i wiadomo, cel mam jeden, ale to na koniec roku się dowiemy, czy się udało. Pozdrawiam wszystkich, Sebastian Stec.
Te możliwości samochodu, ale i również doświadczenie też jest ogromne. No i ta szara.
trzydzieści cztery pięćset czterdzieści dziewięć tysięcznych, Wojciech Bejderowski, minuta trzydzieści pięć dwieście siedemdziesiąt jeden. No i mamy czas Bartosza Wolniej, przypominamy, na tą chwilę, na tą minutę
Dziękuję. Działo się, działo się bardzo dużo. Ogólnie spełniłem swoje marzenia, takie sobie jakoś założyłem na torze Kielce, bo jednak dużo tu trenowałem, dużo jeździłem. Osiem podjazdów, osiem wygranych, wczoraj rekord, dzisiaj poprawiony rekord.
Bardziej nie mogłem sobie tego wymarzyć. Na ostatnim podjeździe chciałem się jeszcze poprawić. Niestety jakiś mały problem się pojawił w samochodzie. Zginął mi prąd przez chwilę. Nie myślałem, że zgasło auto, ale nagle zaczął znów działać, więc musimy szybko dojść do tego, co to było, żeby to się już nie powtórzyło. Auto bardzo szybkie, a no z takich ciekawostek no jechałem praktycznie na pierwszej mapie. Wczoraj na w ogóle zerowej, a dzisiaj na pierwszej mapie, więc mamy jeszcze z dwieście koni zapasu, ale stwierdziliśmy, że nie będziemy go katować, będziemy delikatnie go szanować i dlatego trzeciego treningu też nie pojechałem. E, wbrew moim jakby no ambicjom, bo każdy chce jeździć, no ale taktycznie podeszliśmy do tego weekendu, no i nie, nie będziemy wszystkiego, nie będziemy wszystkiego, wszystkiego pokazywać na początku sezonu. No i tyle. No myślę, że ludziom się podobało, było szybko, ładnie, czysto, bez błędu, bez uszkodzenia auta i ja jestem bardzo zadowolony z ekipy, siebie i no ze wszystkich, którzy brali udział w tym projekcie. Oczywiście sponsorzy też dużo pomogli, bo bez nich no, taki projekt jest ciężko dźwignąć i mam nadzieję, że na koniec roku będą tego efekty.
No i jeszcze poczekajcie, tu i jeszcze chyba będzie fotografia dodatkowa z młodym adeptem sztuki. Duże brawa. Szybkie również duże, duże i ogromne dla brawa dla wszystkich zawodników, dla teamów, dla serwisów.